Hej, dzisiaj mini info i mam tło z kwiatkami, patrzcie, jakie piękne. Nie, po prostu nie miałam gdzie jakiego tła zrobić, żeby było dosyć interesujące, więc zrobiłam takie. Zrobiłam. Tu przyszłam tutaj na dwór i dobra. To będą takie informacje, co będzie się działo w, w tym czasie, w tym czasie, na moim kanale w najbliższym czasie. Pierwsze, nie mam już pomysłów na filmiki, więc piszcie, jakie chcecie filmiki. Dalej, wymieniam się z, z dziewczyną, z Patrycją z kanału Światlusi. Bardzo pozdrawiam. Yy, tak, wymieniam się, to będą małe paczki, ale i tak bardzo się cieszę, że pierwszy raz ogólnie się wymieniam. Jeśli ty chcesz się ze mną wymienić paczkami dla zwierząt, to napisz na Facebooku. Yy, no ja potem cię zaproszę i po prostu będziemy, ustalimy sobie za ile i w ogóle, w ogóle. Możecie się spodziewać y, open boxu od to, tej paczuszki i tak będzie w przyszłym tygodniu lub pod koniec tego. Jeszcze nie wiem, zależy kiedy dojdzie, bo wysyłamy jutro lub na początku tygodniu, ku-, ty, y, następnego tygodnia. Wiecie, że te kwiaty są takie pomarańczowe, jaskrawo, jaskrawo pomarańczowe, a tutaj w kamerze są żółte? Serio. O, widzicie, taki mają kolor. Może się nie wyostrza. Dziwne, dobra. No i piszcie, jakie chcecie filmiki, czy chcecie się ze mną wymienić, piszcie w komentarzu, czy chcecie się ze mną wymienić, czy ogólnie wysłać paczkę, czy tam po prostu list, więc tak. Na sto subów będzie mini konkurs, na trzysta konkurs, a na pięćset losowanie, więc zapraszam do subskrybowania. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i nie zapomnij odwiedzić Facebooka. NAPISZ na Facebooku, jeśli chcesz się wymienić. Mówię to po raz setny chyba, ale bardzo bym chciała, żeby ktoś się ze mną wymienił. Wymieniać się będę pod koniec lipca lub, na poczo-, lub w sierpniu i w roku szkolnym. Więc to by było na tyle i pa pa!